W nocy z 5 na 6 sierpnia 1943 roku oddział komandosów Armii Krajowej Okręgu Rzeszów obwód Jasło dokonał udanego napadu na duże i silnie strzeżone więzienie w Jaśle. Uwolniono 66 więźniów politycznych i umożliwiono ucieczkę kilkudziesięciu pospolitym. O akcji mówiły alianckie radiostacje i pisała niemal cała tajna prasa podziemnej Polski.
W związku z przypadającą w tym roku 80. rocznicą akcji Pensjonat organizatorzy zapraszają na cykl imprez towarzyszących. W dniu 4 sierpnia odbędzie się tradycyjny Marsz Wolności, a w dniu 6 sierpnia po mszy świętej uroczystości patriotyczne pod pomnikiem upamiętniającym akcję Pensjonat. Wszystkie informacje dotyczące tych wydarzeń dostępne są na stronach internetowych instytucji miejskich i na plakatach. Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy zainteresowani są historią miasta Jasła.